Hej kochani, witajcie na moim kanale. Jest ze mną Natalka i dzisiaj będzie vlog, jak jadę nad morze. Więc serdecznie zapraszam Was do oglądania. Więc ja jadę nad morze do miasta w Słowenii i się mega nie mogę doczekać. Więc, bo teraz jestem na wakacjach i właśnie teraz dzisiaj jedę nad morze. Taki, no już prawie niedługo wyjeżdżamy, więc no to już takie trochę jest ostatnie pożegnanie, tak jakby z zagranicą, niedługo już wracam do Polski. No i przy okazji teraz będę się pakować nad morze, więc teraz wam trochę pokażę, co zabieram. Więc zabieram na pewno szczotkę do włosów, yy, krem do rąk, bo zawsze po takiej soli mam mega suche ręce. Po prostu ja muszę takie rzeczy po prostu zabierać. I wodę, no bo trzeba się jednak nawadniać, co nie, kochani. Do tego biorę taką grę planszową, będę pewnie grała z rodziną, jak będzie mi się nudziło. Książkę. Doble. Doble za, zawsze najlepsze na jakąś czarną godzinę. No i oczywiście jakieś kostiumy, no ale to już pakowali moi rodzice. Ja spakowałam się sama do mojej własnej torby, w której biorę wszystkie rzeczy, które na przykład ja bym chciała wziąć. No i jeszcze taka ważna rzecz. Leniwiec i serduszko do samochodu, bo tam się długo jedzie, więc trzeba po prostu trochę, wiecie, mieć takiego swojego ciepełka domowego w samochodzie. No i w sumie to tyle. Teraz kiedy nagrywam jest szósta, więc, bo dzisiaj bardzo była wczesna pobudka, wstałam o piątej, więc no już właściwie niedługo jedziemy, już mamy śniadanie, więc widzimy się w samochodzie. Okej, hejka kochani, ja już właśnie przyjechałam do, na plażę i ogólnie zimna woda, w sensie tu jest zawsze gorąca woda, ale dzisiaj jest wyjątkowo taka dość zimna woda, e, więc teraz ogólnie nagrywam wam, że jest już i jest mega fajnie ogólnie. E, tam, tam, tam są te mi jeszcze właśnie pojedziemy do miasta chyba, jak widzicie tam, no, to jest moja siostra. Ale tak, no to ogólnie będziemy sobie teraz tak chodzić. Jakieś fajne rybki to pewnie będą. Ładnie tu jest ogólnie. E, polecam. Jest taka dość dzika plaża. Większość plaży jest betonowa, ale ta jest akurat dzika.
Hejka kochani, właśnie teraz jestem w mieście i tutaj, jak możecie zobaczyć, i tutaj jest taki ładny widoczek. No i ogólnie bardzo ładnie tutaj.